Główny nasz obiekt.
Nasz bohater. No i spójrz, jak to wygląda. Witajcie, dziś z bliska przyjrzymy się brytyjskiemu motocyklowi, którym jest Sunbeam S7 Deluxe. Ten konkretnie o imieniu Maggie wyprodukowano w roku 1953 w Birmingham w siedzibie BSA. Od początku marka Sunbeam produkowała single w Wolverhampton. Pierwszy motocykl powstał w roku 1912, miał 350 cm3 i 2,5 konia mocy. Reklamowano go jako Gentleman's Machine i takie były przedwojenne Sunbeamy, dobre jakościowo, niezawodne i łatwe w obsłudze. Jednak w roku 1943 markę Sunbeam kupuje BSA, po czym decyduje się, żeby nową serię motocykli wypuścić na rynek z legendarnym logiem ekskluzywnego Sunbeama, a nie BSA. Wojna się skończyła i padł pomysł, żeby zbudować bardzo nowoczesny i ekskluzywny motocykl, taki Rolls Royce na dwóch kołach. Komfortowy, idealny do długich podróży, solo czy z wózkiem bocznym. Wzorowano się na BMW R75, dlatego ma masywny wygląd i grube koła, lecz silnik to w pełni autorska, brytyjska konstrukcja, za którą stoi Irling Pope, który przed wojną projektował ciężarówki. Tak powstał Sunbeam S7 w roku 1946, a nieco później w roku 1949 jego chudszy brat Sunbeam S8.
Produkcja Sunbeamów S7, S7 Deluxe i S8 trwała do roku 1956 i w tym czasie wyprodukowano około 2100 sztuk modelu S7, 5500 sztuk modelu S7 Deluxe i około 8500 sztuk modelu S8. Tyle tylko, że w dniu premiery w 1946 roku S7 kosztował 222 funty, a dużo żwawsza BSA A7 niecałe 200 funtów. Motocykl, mimo że miał bardzo nowoczesne rozwiązania, np. wałek w głowicy, napędzany łańcuchem, wałek kardana, mokrą miskę olejową czy aluminiowy blok silnika i głowicę, był ociężały i nie miał dużej mocy, około 25 koni mechanicznych. Początkowo moc silnika była większa, ale ze względu na szybkie zużycie przekładni ślimakowej napędzającej tylne koło zmniejszono ją.
Ponadto jego sylwetka z grubymi 16-calowymi kołami nie przypadła do gustu motocyklistom brytyjskim. Pierwsze wersje miały silnik montowany wprost do ramy, ale ze względu na ogromne wibracje zamontowano gumowe poduszki i dzięki temu Sunbeam S7 stał się jednym z przyjemniejszych do jazdy brytyjskich motocykli, jakie kiedykolwiek zbudowano. Napęd tylnego koła wałkiem kardana jest bardzo czysty, nie wymagał brudzenia rąk smarem, np. podczas smarowania łańcucha. Widać, że na budowie motocykla nie oszczędzano. Wystarczy spojrzeć na aluminiową osłonę świec zapłonowych, okienka rewizyjne czy kilkadziesiąt kalamitek umożliwiających smarowanie wszelkich elementów ruchomych. Wałek rozrządu w głowicy jest napędzany łańcuchem z automatycznym napinaczem, nie zabrakło też czujnika ciśnienia oleju. Prawdopodobnie był to jeden z najnowocześniejszych motocykli w swoim czasie na świecie. Mój motocykl kupiłem od zaprzyjaźnionej rodziny brytyjskiej Gary'ego i Teda, z którymi utrzymuję serdeczne relacje od lat. Poza motocyklem dostałem całą kolekcję czasopism i książek poświęconych Sunbeamowi, którą przez lata zbierał Ted.
Razem z motocyklem całą górę materiałów typu czasopism, książek poświęconych Sunbeamowi i Douglasowi, ale głównie Sunbeamowi. Spójrzcie, na każdym jednym czasopiśmie Ted osobiście przykleił kartkę informującą, na której stronie, akurat tutaj page 43, czyli strona 43, jest o tym motocyklu. No i szukamy page 43. On to poświęcił po prostu lata swoje, proszę bardzo. S7 piękna. I w każdym <laughs> jednym tym czasopiśmie jest taki marker, taka fiszka, że to jest po prostu jego kolekcja, którą zbierał całe swoje życie. Także tym bardziej mi miło, że Ted postanowił mi to wszystko sprezentować.
Motocykl został odbudowany z wielkim sercem przez Gary'ego kilkanaście lat temu. Ma mnóstwo oryginalnych fantów, np. epokowe kufry czy crash bary. W porównaniu do modelu S8, o którym zrobiłem kiedyś film, Maggie jest bardziej komfortowa ze względu na duże, balonowe koła i fantastyczne, resorowane siedzenie. S8 może był troszkę żwawszy, bo waży kilkanaście kilo mniej niż S7, ale komfort jazdy S7 jest nie do pobicia.
Motocykl nie jest szybki i maksymalnie osiąga około 75 mil na godzinę, ale jego dostojna sylwetka, gładka praca silnika, brzmienie wydechu tworzą z niego wspaniałego klasyka, którego nie da się porównać z czymkolwiek innym.
Będę siedział, opatrzyć, pokażę, tak będę stał, o, tak będę jechał.
Jest lampa i ty.
Nie przeklinamy.
Jest kawałek lampy i ty.
Ekstra.
To się trzyma.
To na maksa trzeba dokręcić. O, to na maksa też.
No.
Ekstra, ekstra, ekstra. Dobra.
Myślę, że jest ekstra.
Zatrzymujemy. Stop. Co?
Tutaj, słuchaj, mamy piękny łuk. Jak stamtąd zza kościoła sobie wyjeżdżasz, to ja cię łapię i tutaj pięknie po łuku jedziesz tam, na rondku zawracasz i tak dwa razy.
Dobrze, to ja sobie dwa razy objazdy, dobra?
Poczekaj, poczekaj.
Jak zapalam motocykl, to muszę zdjąć to bezbrzydkie.
Idź na tą drugą stronę teraz! Idź na drugą stronę! Co do wymowy, Anglicy mówią zarówno sunbeam, jak i sunbeam, w zależności od tego, czy jesteśmy na północy, czy na południu kraju. Wszystkiego dobrego. Do następnego razu.
To jest 500, dwa garki razem, wiesz, typu... To jest w ogóle, oni to robili powolnie, to miał być taki super futurystyczny motocykl, się nie sprzedawał się, bo był drogi bardzo i nie zapierdalał, ale jest ekstra, typu, wiesz, wygodniutki, bardzo siedzenie w ogóle, typu...
Piękny, no to
No nie widzi nas. Chodź. Jedź. Sunbeam, czy sami, wpiszesz to na YouTube, to znajdziesz mój kanał, dobra?
Miłego dnia.
Trzymaj się, wszystkiego dobrego. Przed wami Sunbeam S7, rocznik 53. Ten się nazywa Maggie, jest bardzo, bardzo sympatyczny. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia. Mamy to.